Cześć kochani, dzisiaj kolejny dzień z książkami polecanymi przez Greenelkę, czyli przeze mnie, czyli przez Agnieszkę Moitrot. I to są dzisiaj, jest to dzisiaj dzień książek obyczajowych, takich historii rodzinnych, bardzo lekkie książki pani Marii Ulatowskiej. I co prawda ja powiedziałam, że to będą książki tak trzy do pięciu, ale no muszę przedstawić je, tu jest ich aż siedem, ale ja je muszę wszystkie razem przedstawić, bo to jest całość. To jest całość. Pani Maria Ulatowska, sama jej postać jest bardzo ciekawa, tej pisarki. Ona całe życie marzyła o tym, żeby pisać, uwielbiała czytać i całe życie marzyła o tym, żeby pisać, ale jakoś jej nie wychodziło. No życie biegło do przodu, wszystko jest takie było, wiecie, jakie życie jest zabiegane. I przeszła na emeryturę i wtedy spełniła swoje marzenie. No i właśnie w redakcji Pruszyńskiego i spółki okazało się, że znalazła się pani, która spod sterty rękopisów przysyłanych wybrała jej książkę i to było właśnie Sosnowe dziedzictwo numer jeden, pierwszy tom. <laughs> I to jest, zachęciła się książka, książkę wydawnictwo wypuściło na rynek, była wielkim sukcesem. Ja już ją czytałam kilka lat temu, ale później jakoś po prostu kupiłam sobie nawet ją, ale później nie, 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 nie dotarłam do kolejnych części, a tymczasem okazało się, że te kolejne części powstały i są równie ciekawe. To jest historia młodej dziewczyny, kobiety takiej po trzydziestce, Anny, która dostaje w spadku, niespodziewanie dostaje w spadku po swojej rodzinie, po swojej babci, taki zburzony, zniszczony dworek na Kujawach i zabiera się za jego remont. No i dworek w takim pięknym lesie sosnowym nad jeziorem, nawet to jezioro jest, okazuje się, będzie jej własnością. No i ona tam się sprowadza, zaczyna remontować ten domek, poznaje różnych bardzo, bardzo ciekawych ludzi. Tam każda postać w tej książce jest napisana tak plastycznie, że wydawałoby się, że siedzimy z nią przy stole. No i ona tam po prostu zostaje, tworzy tam, zaczyna, tworzy tam pensjonat, właśnie pensjonat Sosnówka. Do, poznaje bardzo wielu przyjaciół. To jest kolejny tom, który ja właśnie w tej chwili czytam, Rodzina z Sosnówki. No to to jest ta rodzina prawdziwa i przyszywana, mnóstwo różnych przyjaciół. Także i to się rozrasta tom w tom. I te książki, te książki polecałabym Wam bardzo jeszcze na wakacje, na urlop, właśnie tak na lato, bo są, ale nawet niekoniecznie, bo zimą też, ale dobra, zostańmy, są to książki sierpniowe. No jeżeli nie przeczytacie, nie zdążycie, to na wrzesień będą dobre. To <laughs> Tak patrzę, bo tutaj mi coś na monitorze latało. Dobra, w każdym razie książki są godne polecenia. Napisane są językiem rewelacyjnym, prostym, takim ciepłym, piękną polszczyzną, piękną polszczyzną. I one, te książki mają w sobie niesłychanie dużo ciepła. Ciepła i takiego optymizmu, że właściwie jak się czyta je, to zapomina się o całym, o całym źle tego świata. Człowiek przestaje być zgorzkniały. Naprawdę, jak kiedy pierwszy raz weźmiecie do ręki tę książkę, pierwszy tom, to się nie oderwiecie, będziecie chcieli czytać następne. Jeżeli macie dostęp, jeżeli macie, chcecie z biblioteki wypożyczyć, proszę bardzo. Ale ja chyba te książki, ja mam w tej chwili z biblioteki, ale ja chyba te książki sobie po prostu kupię, bo są tak cudowne, że chciałabym, chcę się do nich wracać, chcę się do nich wracać każdego dnia i, i, i znowu, i znowu. Po prostu, słuchajcie, człowiek z tą rodziną Sosnówki się zaprzyjaźnia. Także wielki ukłon w stronę pani Marii Ulatowskiej. Dzisiaj, w dobie, kiedy dzisiaj czyta się, na rynek wchodzą książki po prostu tragiczne, napisane językiem beznadziejnym, to jest wyjątek. Także jest to literatura lekka, przyjemna, a jednocześnie na bardzo wysokim poziomie. Także lektura na lato rewelacyjna i zapraszam serdecznie. Ja książki podlinkuję jak zwykle dla Was i żebyście mogli sobie tam nabyć, czy, czy jak to wy sobie chcecie. No i to, to ta druga część dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podoba ten cykl. Ja będę robić to, tak jak powiedziałam, na początku każdego miesiąca. To jest cykl mój książki Greenelki na cały rok. Każdego miesiąca na początku będą inne. Bo ja książek mam mnóstwo, książek mnóstwo i, <laughs> i lubię książki czytać, uwielbiam, to są moi przyjaciele, więc zachęcam Was też do czytania, bo szkoda po prostu życia, żeby nie przeczytać tylu książek. Ja tak sobie zawsze myślę, że umrę, kurczę, i to czego będzie żal tego, że nie przeczytam wszystkich ciekawych książek, jakie są na świecie. No. Pozdrawiam Was, zapraszam do lajków, subów. Papa, trzymajcie się cieplutko, pa!